Kuchnia kitchen, gościu. Jest, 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 jest. Ała, ała, dwóch tam jest.
Ale zbysiolut.
Ashana bot, chłop na fireboxach siedzi tam. Flesza mam na ryju. Na dżungli jeden, ale leży już. Co chłop ma za nutę? Mexicano, parra. Pi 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 pi.
Odwala ci, mega.
O.
Jesteś z innej planety, chodź. Ale mam nóż do smarowania masła.
Teraz idziemy po cichu tunelem. Idziemy na szorcie jeden. Poradziłeś sobie z nim? Chyba nie.
Nie, nie. A, tak?
No proszę, Tak, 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 na chwilkę, na chwilkę.
Co?
Please press F. F1. F.
To na czacie.
O kur...
No kurwa! Mojemu bym strzelił głowę.
Dobrze. Ej, kiedyś zrobię odcinek, w którym cały odcinek będę mówił śpiewając.
Nie, bez przesady.
Nie, zrobię to. A później zostanę raperem. Właśnie widziałem, już to nagrałem w razie czego, żeby później było wstawić co do odcinka, że będziesz wyzywał kogoś. We don't obrażać ludzi. Żółty wyrzucił bombę.
Albo podniosłem po niebieskim.
Nie, nieprawda. Jak ja dostałem? Dobra, siedzę z kamperką.
Spodziewałem się, że tam będzie stał. Piry ty.
Nie!
No, ale info byś dał?
No chyba mówiłem! Darłem mordę, nie, czego nie rozumiesz? Kiach, no nie, został jakiś anime frajer. O Boże, jest frajerem. <laughs> Oro!
<laughs> Ale Head and shoulder.
Movement.
360 no scope. Dawaj, kurwa.
On your head.
Patrz! Odpalił się, ale leci. Zobacz.
Save, save, no, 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 no.
You must win! Go, go! Nice!
Kalasz?
Sznisz, nasz, napisz, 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 stop.
Szymuś, tam gadasz. Please, zostaw mnie.
Sznapi, sznapisz. Podnieś tą bombę! No kleine krokodilem. Bez bomben gołem. Raz, dwa, trzy.
I won't.
Heada dostajesz ty. Ale mam kurwa lagi.
I see, dobra. Oro.
O Boże.
Nice, nice, nice. Plantuj, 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 czas, czas, czas. Wyjdzie. Nie.
Kurwa, on nie wie, co się dzieje.
Dawaj, Rafał.
Hu.
<laughs> Ale afera.
Ja też. No.
Aj.
Jest ninja. Ej! Dobra, fioletowy to ma taki recoil.
Nie, nie wychylać. Nie, o jest.
No nie, akurat chciałem na ławkę przejść.
<laughs> Zdąży? No.
Kurwa, drabinkarz. No nie mogę!
93 dostał.
Takie wyrzucam, bo idę zabić. Ej! Ale w kask dostałem. Co jest?
O.
Giga tarapaty na rampie. Dobra, wyklikane.
60 dostał tam na rampie.
Łatwo. Jestem czołgiem. Ja biegam cały czas na skopie. Biegam na skopie.
Nie. O, ty siusiaku.
Biegam na podwójnym skopie cały czas. O!
<laughs> Hello, opuścił mecz.
Hello darkness, my old friends. <laughs> Biegam na tym skopie, kurwa. <laughs> Challenge. O, under, under. Dostał. Dostał w dupę. Leży.
<laughs> Ale też miał flesza.
<laughs> You say me un poco loco. Di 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 loco. Tu jest trzech! Dobra, łatwo.
Essa!
Essa, wariaciku.